Dobra, to strefa i zakazy mamy. A tam
Co pojawiła się ta nowa funkcja.
ta mama ta
No, no może tak się źle ją trochę pokazałam, ale co tam.
Mani sama sasina
No i właśnie, że jedziemy na ten koncert. Nie wiem, jeśli dobrze wymawię tą nazwę, ale będę mówić Kensei, okej?
to jest ta mono
Okej?
to jest mozzarella
A jak mówię źle, no to napiszcie w komentarzu.
gdyby
I... No i...
Pepa
No właśnie, więc po co pytasz takie głupie pytanie?
eta mama
No nie wiem.
Jolana
No dobra.
to jest piesek
Ej, zobacz, bo...
Luna, to jest
Bo, bo, bo ta Emilka mi coś napisała z naszego przedszkola. No dobra, no to pokaż chwilę, odłożę tylko tablet.
ja jestem Kubuś i mam ja jestem Maja i mam
Hmm, poczekaj. Ej, bo usunęła tą wiadomość.
ja mam ten
No to nie wiem, o, dzwoni do mnie, no, no to odbierz, no. Hej, Emilka. Hej. No co tam chciałaś? No bo, a wy wiecie, że, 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 że ten, że za dwa dni jest ten koncert Kensei?
podane
A, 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 ale jak to? No, no właśnie. Przecież my o tym nie wiemy.
ja
No, no jest ten koncert.
mamy ten a to ten
No, ym, ja niestety nie pojadę, bo w zamian będę jechała do hotelu na dwa tygodnie.
mam
Ej, zazdroszczę ci. No, ja też ci zazdroszczę.
to
No ale dobra. Ej.
i teraz ty co tutaj?
Dobra, to ja będę kończyć, Emilka. No dobra, ale czemu tak szybko? Nie wiem, po prostu, bo, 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 no, bo, no, bo to no tak, no, no dziwnie wpadłam w szok też. Przestań, co, co, co mi powiedziałaś, że, że jest ten koncert Kensei?
Tu mamy no
No, okej, no to zadzwońcie, kiedy będziecie mogli. Okej, a my idziemy to namówić rodziców na te bilety. Dobra, ale będzie ekstra.
i teraz pokój podac
Dobra, chodź. Namówimy rodziców. Tylko odłóż.
wszyscy.
Dobra, chodź. No.
Ja to
Albo może na przykład Meli.
praca.
No okej.
Chodź.
Mam nadzieję, że ona i coś zrobimy jej niespodziankę może.
Ja mam nadzieję, że będzie, to ja będę musiała
No, ej, a w ogóle, bo tak mi się tak coś pomieszało, że Mela ma chyba niedługo jutro urodziny. Nie, nie ma jutro. Za ile ona ma? Nie wiem, za dwa tygodnie chyba. A, no okej, no to dobra. No to chodź do Meli.
Mm, e, wiesz co, bo wpadłam na taki pomysł. No jaki? Może wyskoczymy tak Meli, bo widzę, że ona chyba gra, poczekaj. Się skradnę do niej. Okej. Mm. Mm. Mm, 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 mm. Ej, ona coś nuci chyba tą piosenkę. Mm, touch, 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 touch. Mm, Ej, ona, ona e, śpiewa tą piosenkę. E, touch, touch, czy tam nie wiem, jak się nazywa. E, tego, to, tylko chyba wiem, ale nie wiem. Skoczmy, okej. Ana. O nie, mój trampek. Dobra, na trzy, cztery. Hejo! Hejo! Czego chcecie? No tego. Tego, czyli czego? No bo za dwa dni jest koncert Kensei. No wiem i co z tego? No a ty wiesz? Bo powiedziałam przed chwilą, że wiem, więc po co takie głupie zadania zadajesz. A, no w sumie. Ej, a pytamy się rodziców, czy możemy na te, te, te bilety na ten koncert. Ale pewnie i tak się nie zgodzą. Poza tym ostatnio mi kupili mojego Leja. Z Kensei. Rozumiesz? Za dwa, dwa. No i... No i... No i może będziesz miała taki prezent taki wcześniej. No właśnie. No nie, ale to... Chyba, że tak nie na urodziny. No to się spytamy, no to chodź. Ale czemu? Chodź, pomóż mi ją ciągnąć, Hania. Dobra. Mm. Zostawcie mnie w spokoju. No to zdejmuj te durne słuchawki i kończ się pytaj. Dobra, to chodź. No chodź. Chodź. A i chciałam powiedzieć, że mm, em, jutro będzie spotkanie. Zrobię shortsa na Brookhaven, więc mam. Dobra, to chodź, udawaj. Ej, udawajmy, że jesteśmy smutne, że nie możemy pójść. Dłużej śpimy, wiem, czy przeczytałem A. No to mamo, prosimy, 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 błagam. No dobra, pojedziemy. Jej! Jej! Dziękuję, mamo. Ja za chwilę się śpiewam tą piosenkę. Patrz. No dobra, no to idź, no to możecie pójść na pole na przykład i e, poczekać, ja tam sprawdzę, ile to kosztuje i do której to będzie i w ogóle jakieś piosenki czy coś, jakie będą. Okej. No dobra, no to Mm. No to chodźcie. Okej. Dobra, no to... Dobra, ja się tym tym. No to ja tak tym. Albo ja będę skakać na trampolinie. No ja też chcę, no to... No to daj ja na huśtawce. Okej. Sorry, że tak przerywam, ale jakbyście widzieli jakiś szary ekran czy coś przed chwilą, ale nie wiem, coś mi się tam stało, ale dobra. Nie mogę się doczekać, kiedy pojedziemy. No ja tak samo. No, szczerze, ja też. Ym, ogólnie ciekawe, ma, czy mama się zgodzi. Ale ogólnie w sumie powiedziała, że się zgadza, więc powiem, że jej, że, mm, że jak się zgodziłem, no to tak. Ej, ja idę na chwilę jej powiedzieć, że, że jeżeli nam już tak powiedziała, to ma nam obiecała, że nawet jeżeli tak nie to no to no to i tak idziemy. Okej, no to ja idę. Mamo, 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 mamo. No co? Mm, um, e, dobra, zróbmy sobie tak, na mały palec. My e, razem. No. Ym, jeżeli ten, ym, no, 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 jak będzie za drogo, y, to i tak jedzie. Mm, no, ale nie. Ale zrobimy się na palec. Idziemy. Chodź. Mm.